Cześć, nazywam się Krzysztof Grabek, a to jest nowy Opel Astra. Pierwsza Astra wyprodukowana przez koncern Stellantis, czyli nie ma już nic wspólnego z General Motors. Jeżeli ten samochód wygląda Wam trochę znajomo, to nie jest przypadek. Może Wam przypominać Peugeota trzysta osiem, chociaż Opel twierdzi, że to jest w pełni niemiecki samochód. Przy okazji to też najmocniejsza Astra w gamie, ma obecnie sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, chociaż wiemy, że w drodze też jest już wersja G S E usportowiona, która będzie miała aż dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych. A jak Wam się podobają te felgi? Mnie ten czerwony element kojarzy się trochę z taśmą z marketu budowlanego. Na szczęście to są opcjonalne osiemnastocalowe felgi, których nie trzeba zamawiać. W standardzie są czarne siedemnastki. Najwięcej własnego charakteru nowa Astra ma z przodu. Tutaj wcale nie przypomina Peugeota trzysta osiem. I to zasługa tego grilla, który nazywa się Opel Vizor. W teorii ma on przypominać Opla Mantę z lat siedemdziesiątych. Widzicie to podobieństwo? Tutaj jeszcze dodatkowo jest dużo czarnych elementów, które są charakterystyczne dla wersji G S. Jest to nie tylko ta ramka dookoła, ale też czarny dach, czarne lusterka i sporo czarnych listew. Tył jest bardzo prosty, minimalistyczny, ale mamy też tutaj kilka ciekawych smaczków. Jednym z nich jest to trzecie światło stopu, które wygląda trochę jak wyjęte z bolidu Formuły jeden, tyle że jest na górze zamiast na dole. Takie mamy czasy, że jeśli chcecie mieć żwawą Astrę, jesteście skazani na hybrydę plug-in, to wydatek minimum stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Tutaj mamy silnik spalinowy jeden sześć o mocy stu pięćdziesięciu koni, który uzupełnia motor elektryczny o mocy stu dziesięciu koni. Pokrętna hybrydowa matematyka razem daje sto osiemdziesiąt koni mechanicznych i to obecnie jest najmocniejsza Astra w gamie, chociaż w drodze jest jeszcze wersja G S E. Jeżeli nie chcecie hybrydy, do wyboru macie dwa trzycylindrowe silniki benzynowe jeden dwa, jeden o mocy stu dziesięciu koni, drugi o mocy stu trzydziestu koni, albo diesla jeden pięć też o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych. Bagażnik jest relatywnie mały, w wersji hybrydowej ma aż o siedemdziesiąt litrów mniej niż w wersji spalinowej. trzysta pięćdziesiąt dwa litry to nie jest źle, ale to już wartość spotykana w segmencie B. Można by było postarać się o trochę więcej, jak przystało na klasę kompaktową. Co ciekawe, mimo że nowa Astra ma o trzynaście milimetrów dłuższy rozstaw osi od poprzedniczki, jest tutaj mniej miejsca i to też jest efekt tego, że samochód bazuje na platformie E M P dwa od grupy P S A. Niestety w samochodzie są tylko gniazda U S B C. Mimo że tu jest ramka od normalnego U S B, to tak naprawdę tu jest tylko mały otwór.
Najsłabszy element wnętrza to zdecydowanie konsola środkowa wykonana w całości z plastiku. Lakier fortepianowy jest już porysowany, a samochód ma przejechane tylko cztery tysiące kilometrów. Nie wygląda to najlepiej. Poza tym jakość montażu jest całkiem niezła. Plastiki są dosyć miękkie, chociaż z tyłu na boczkach drzwi są dużo gorsze niż z przodu. Co ciekawe, mamy w środku kilka różnych kratek nawiewów. Tutaj jest jedna zatopiona w panel razem z ekranami. Dla kierowcy jest jeszcze ta środkowa, a pasażer ma zupełnie inne po swojej stronie. Przed kierowcą są dwa ekrany o przekątnej dziesięciu cali. Ten środkowy do zarządzania multimediami jest dość prosty w obsłudze, dobrze reaguje na dotyk. Można też włączyć Apple CarPlay bezprzewodowo. W przeciwieństwie do Peugeota czy Citroena, w Oplu mamy dużo fizycznych przycisków, co jest fajne, bo jest dzięki temu łatwiejsza obsługa pokładowych urządzeń. Mamy do dyspozycji panel klimatyzacji i kilka przycisków powiązanych z systemem multimedialnym albo samym samochodem. Menu pokładowe obsługuje się dość łatwo. Mamy nawet do dyspozycji samouczki. Bardzo uprzejma pani czyta, co, co trzeba zrobić.
System Drive Assist może zwiększyć komfort prowadzenia samochodu, utrzymując pojazd na pasie ruchu, dostosowując prędkość i odległość od poprzedzającego pojazdu. Nie pozwala on jednak kierowcy na odwrócenie uwagi od jazdy.
A jeśli chodzi o ekran, który znajduje się przed kierowcą, możemy tutaj zarządzać tym, co ma się wyświetlać. Są do dane z systemów bezpieczeństwa, widok z nawigacji albo informacje o przepływie mocy. No i kolejny element, który jest z P S A, to manetka skrzyni biegów i przycisk do ustawiania trybów jazdy. Zestaw kamer trzysta sześćdziesiąt stopni ma bardzo dobrą jakość, ale niestety cierpi też na przypadłość charakterystyczną dla samochodów francuskich, czyli tych z grupy P S A. A mianowicie nie do końca widać, co teraz jest za samochodem. Chociaż czujniki mówią, że już wjechaliśmy w auto, ciężko się zorientować, gdzie jesteśmy tak naprawdę. Układ kierowniczy w nowej Astrze jest dosyć mocno wspomagany. W mieście nawet można odnieść wrażenie, że, że trochę za bardzo. A, ale utwardza się przy prędkościach autostradowych, także w trasie jest dużo lepiej. Jest też na to rozwiązanie, można wcisnąć tryb sport i wtedy samochód się prowadzi pewniej. Chociaż nie jest to najbardziej precyzyjna konstrukcja, jaką znam. To, co jest fajne w kabinie nowej Astry, to są bardzo wygodne fotele za testem A G R. To jest standard w wersji G S, którą właśnie testujemy. W innych wersjach wymaga dopłaty. Ciekawym gadżetem jest to, że kiedy jeździmy i korzystamy z silnika elektrycznego, prędkość się wyświetla na niebiesko, ale kiedy do gry wejdzie silnik spalinowy, zmienia się na biały.
Zawieszenie nowej Astry jest dość komfortowe, ale jednocześnie jędrne. Nie jest aż tak miękkie jak w samochodach francuskich z tej samej grupy. stuośmdziesięciokonny układ hybrydowy zapewnia naprawdę przyzwoite osiągi. Od zera do stu kilometrów na godzinę rozpędzamy się w siedem i siedem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Nie są to może hot hatchowe osiągi, są całkiem niezłe, ale można je też mieć wybierając samochód konkurencji, który ma napęd hybrydowy i nie trzeba go ładować z gniazdka. Takim samochodem jest na przykład Honda Civic albo Toyota Corolla. Hybrydowa Astra korzysta z ośmiobiegowej automatycznej skrzyni biegów, która po uruchomieniu silnika potrzebuje nabrać wigoru. Trochę się gubi w mieście, ale na autostradzie daje radę. Jeśli chodzi o realne spalanie, to na autostradzie udało mi się uzyskać wynik około siedem i cztery litra na sto kilometrów. W mieście przy dynamicznej jeździe można dobić nawet do siedmiu litrów, ale kiedy korzysta się w pełni z układu hybrydowego, to spalanie można obniżyć do poziomu sześciu litrów. Opel w katalogu obiecuje średnie spalanie na poziomie półtora litra na sto kilometrów. To jednak wymaga częstego ładowania akumulatora, dzięki któremu można przejechać około pięćdziesięciu kilometrów na prądzie. W katalogu oczywiście wi-, widnieje informacja o sześćdziesięciu kilometrach, ale to raczej jest trudne do uzyskania. Pojemność akumulatora to dziesięć i pół kilowatogodziny. Ładowanie go z gniazdka zajmuje około siedmiu godzin. Przy słupku na mieście ładowanie zajęło mi około cztery godziny. Ten czas można skrócić, kiedy wykupi się mocniejszą ładowarkę pokładową o mocy siedmiu i czterech dziesiątych kilowata. Ta Astra nie jest już produkowana w Gliwicach. Opel przeniósł produkcję tej generacji do matczynego Rüsselsheim. Do tego jest dużo droższa od poprzedniczki. W bazowej wersji kosztuje teraz ponad sto pięć tysięcy złotych, co jest kwotą o dwadzieścia pięć tysięcy złotych wyższą od poprzedniej generacji. Ten egzemplarz kosztuje prawie sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast stuosiemdziesięciokonną wersję hybrydową można mieć od niecałych stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Podsumowując, jeśli nie zależy Wam na sportowych osiągach, lepiej chyba wybrać typowo spalinową wersję. Ta raczej nie będzie miała uzasadnienia ekonomicznego, tym bardziej, że spodziewamy się podwyżek prądu.